Witam na kanale Bez GPS-u nie biegam. Dziś mam smartwatcha, który miał premierę ponad rok temu. Jest to CMF by Nothing. Skusiła mnie cena, bo dałem za niego 130 zł, a ma GPS i można prowadzić rozmowy głosowe. Więc jeśli jesteś zainteresowany, to zapraszam. Na początek kilka słów wyjaśnienia. CMF to submarka firmy Nothing. Zegarek sam kupiłem na AliExpress i praktycznie tylko tam go można kupić. To nie jest materiał sponsorowany, nie promuję sklepu ani firmy. Jeśli ktoś chciałby skorzystać, to zostawiam link w opisie. Mnie zainteresowało w nim to, że jest tani i nie miałem wcześniej przyjemności z tą marką, a od czegoś trzeba zacząć. Samo pudełko wzbudza ciekawość, jest to taka otwierana wytłoczka i w sumie w środku mamy standardzik jak na dzisiejsze czasy, kabelek z magnetyczną końcówką, instrukcja, paski oraz sam zegarek. Musiałem go podładować, bo był całkiem rozładowany, co może świadczyć, że długo zalegał na magazynie. Włączamy i wybieramy język, a następnie parujemy z telefonem. Do tego mamy dedykowaną aplikację CMF Watch. Trochę technikali. Wyświetlacz to AMOLED o przekątnej 1,96 cala i rozdzielczości 410 na 502 pikseli. Nie ma czujnika światła i trzeba ręcznie kontrolować jasność, za to mamy Always on Display. Smartwatch ma tylko odporność na zachlapania i P68. Ramka wykonana jest ze stopu aluminium. Od boku mamy jeden przycisk i duży głośnik, co jest obiecujące w przypadku rozmów. Od tyłu jest bardzo plastikowo i znajduje się tu czujnik tętna, styki do ładowania i jeden mikrofon. Paski mają szybkie odpinanie i są bardzo przyjemne w dotyku. Tak prezentuje się na ręce. Zobaczmy interfejs. Tutaj jest standardowo, czyli od góry szybkie menu, od dołu powiadomienia, z lewej i prawej widgety. Na środku przytrzymując palcem zmieniamy tarczę. Przyciskiem wchodzimy do pełnego menu i tu już zostaniemy. Funkcji nie ma dużo. Na pierwszym planie mamy treningi. Z racji braku wodoodporności nie ma sportów wodnych. Poza tym wszystkie standardowe są. W sumie jest ich 110. Jak zawsze pobiegam i zobaczymy, jak wypada ślad GPS. Do tego porównania wystąpi Garmin Fenix, ale to nie jest po to, żeby na przykład ośmieszać tanie urządzenia. To ma pokazać, że tanie smartwatche dają radę. Nie muszą być idealne, a właśnie Garmin powinien być. Niestety w CMF nie można ustalić widoku z mapy satelitarnej, trasa mieszana, bloki, ulica, park z drzewami. Ogólnie każdy pokazuje swoje, a z tętnem to już w ogóle. Garmin ma wyrwę i w tempie też można to zobaczyć, bo prawdopodobnie zgubił sygnał. Za to CMF zdecydowanie ma za niską średnią i nie ma wykresu tempa. No a zobaczmy, jak wygląda pomiar statyczny tętna i saturacji krwi.
Myślę, że takie odchylenia są w normie, można jeszcze zrobić pomiar stresu. Smartwatch monitoruje sen. Teraz sprawdzę, jak wyglądają rozmowy.
Halo.
Halo?
Cześć.
A gadam przez zegarek.
Tak, a nagrywasz?
Nie. Ale powiem Ci, że ani wiatru teraz nie ma, ani nic.
No, jest chłodno, a miało być niby 20 stopni. Ale wiesz co? Powiem ci, że słychać całkiem okej.
Ale powiem Ci, że ani wiatru teraz nie ma, ani nic. Ale chłodno jest.
No, jest chłodno, a miało być niby 20 stopni. Ale wiesz co? Powiem ci, że słychać całkiem okej.
Ogólnie jakość rozmów jest bardzo dobra i nie było tutaj nic obrabiane. Co do wiadomości, to można tylko zobaczyć tekst i nic poza tym. Emotki nie są wyświetlane, nie można odpowiadać na wiadomości. Ciekawa funkcja to asystent głosowy i tu zegarek korzysta z asystenta w telefonie. Po zadaniu pytania automatycznie się włącza asystent na telefonie. Włącz YouTube'a. Z drugiej strony zastanawiam się, jaki to ma sens, jak i tak trzeba wyciągnąć telefon. No ale może podczas nawigacji. Ogólnie reszta funkcji jest standardowa, pogoda, oddychanie, alarm, a i jest kalkulator. Dla mnie nic specjalnego, ale dosyć często pojawiają się pytania. Bateria to 340 mAh i tu producent podaje z mojej perspektywy absurdalne wyniki. Najmniejszy jaki podaje przy intensywnym użytkowaniu to 11 dni. Mi wytrzymał 4 przy dwóch treningach z GPS po pół godziny i włączonym Always on Display. Pomiar saturacji krwi był cały czas wyłączony, więc to nie jest najmocniejszy wynik. A właściwie nie chodzi o wynik, tylko o to, co producent podaje. Aplikacja jest czytelna i dość prosta. Na pierwszej zakładce są statystyki i podsumowanie aktywności, takich jak tętna, saturacji, stresu, snu i nic poza tym. Na drugiej zakładce możemy włączyć aktywność, na następnej zakładce są ustawienia i możemy instalować tarcze. Jest ich sporo i są w spójnej stylistyce. Nie można instalować aplikacji, na końcu mamy profil. Podsumowując, w tej cenie jest to fajny smartwatch i nie ma co marudzić. Mi przypomina Xiaomi Watch 5 Active, tylko z GPS-em. Dzięki za oglądanie, cześć!